Witajcie w kolejnej audycji Zranione Dusze, Rozwiane Marzenia. Gościem dzisiejszego wydania jest Lena. Czym jest samotność i jak można odnaleźć swoją drogę życiową? Witam Cię, Leno.
Witam serdecznie.
Opowiedz może od swojego dzieciństwa swoją drogę życiową.
Moja droga życiowa od samego początku, niestety, była dosyć ciężką drogą. Zostałam oddana do adopcji w wieku roku razem z moją biologiczną siostrą. W wieku trzech lat zostałyśmy wyadoptowane do domu stałego, do naszych nowych adopcyjnych rodziców.
Od trzech lat jesteś w rodzinie zastępczej.
W rodzinie adopcyjnej.
Adopcyjnej, przepraszam. Opowiadałaś mi, że najbardziej emocjonalnie związałaś się z tatą. Jak to było?
Sprawa jakby wynikła z tego, z tej przyczyny, z tego powodu, że nie dałam szansy tak do końca mojej mamie adopcyjnej jako kobiecie. Nie wiem, może było tak źle. Pamiętam jakby różne sytuacje niestety związane z domem dziecka, walkę o moją siostrę. Byłam też o wiele szczuplejsza i chudsza od mojej siostry, byłam rok młodsza, byłam też schorowana. Więc myślę, że jakby mamy już nie byłam w stanie tak do końca zaakceptować w moim życiu jako tej kobiety, która ma nade mną jakby opiekę sprawować. A tata był bardziej zdystansowany. Tata nie wymagał ode mnie jakichś tutaj całusów, przytulań, jakiejkolwiek bliskości. Z tego powodu też byłam w stanie się z tatą szybciej połączyć i zbliżyć do, do, do taty i rzeczywiście byliśmy najlepszymi przyjaciółmi.
Opowiadałaś mi również, że twoje uczucie macierzyńskie, taka opiekuńczość najbardziej ukazywała się na siostrze. Jak to wyglądało?
To znaczy najprawdopodobniej, kiedy nasza biologiczna mama nas oddała, to ja przejęłam tą opiekę mamy nad tą młodszą siostrą, walcząc o to, żeby dać jej to, czego mi osobiście zabrakło, czyli uczucia, opiekę, troskę, której ja nie dostawałem.
No przejdźmy może już do dalszej fazy twojego życiorysu. W wieku sześciu lat przeszłaś wstrząs mózgu.
Pamiętasz coś z tego okresu?
Pamiętam, jakby, jak do tego doszło. Wyjechałam na rowerku i sąsiad rozpędzonym rowerem wjechał po prostu we mnie. Byłam dzieckiem, miałam sześć lat. Wywróciłam się, straciłam przytomność. Moi rodzice mnie później znaleźli, ocknęli mnie. No i od tego momentu zacząłem mieć dziwne napady agresji, wybuchów emocjonalnych, których wcześniej w ogóle nie miałem.
A jak było w stosunkach z rówieśnikami właśnie od tego okresu sześciu lat?
Z rówieśnikami byłam zawsze zamknięta. Zawsze patrzyłam na nich z dystansem, obserwując ich. Nie byłam w stanie być dzieckiem w tym okresie dzieciństwa, które wszyscy inni mieli beztroskie. Moja siostra beztrosko biegała z kolegami, z koleżankami po boisku, po podwórku, a ja na wszystkich tylko patrzałam z daleka i rysowałam coś w ziemi kijkiem.
Twoja następna feralna przygoda życiowa w wieku dziewięciu lat.
No niestety, jakby kolejny tutaj punkt załamania w moim życiu. Byliśmy z rodzicami na wakacjach. Ja się źle czułam jakby w tym okresie tego wieczoru. Miałam gorączkę i powiedziałam mamie, że chciałabym iść do domu. Chciałabym iść odpocząć, bo była impreza, jakiś wieczorek zapoznawczy, nie pamiętam do końca dokładnie, co to było. No i ja udałam się do domu, a niestety mieszkający obok jakby gość wszedł mi przez balkon i doszło do gwałtu.
Yy, to jest wstrząsające, co ty w tej chwili opowiadasz dla dziecka dziewięcioletniego. Yy, przygoda w sumie na wakacjach, która kończy się gwałtem. Yy, na pewno przeżywałaś to bardzo.
Tak, zatrzasnęłam się w sobie całkowicie, nie powiedziałam nic rodzicom, a przez wiele lat żyłam w pełnej nienawiści, autoagresji do siebie, do swojego ciała, do bycia kobietą. Nie mogłam sobie w żadnym wypadku w ogóle z tym poradzić, także za mocą lata samookaleczeń, anoreksji, wielu innych wypadków, pewnie do których dojdziemy za chwilę.
No właśnie, opowiadałaś mi również, że gdy miałaś dwanaście lat, pogryzł cię pies, tak? Jak to było?
Tak, miałam pierwszą inicjację z, z psem. To była, to była naprawdę moja pierwsza inicjacja i to był pies klocowany. To był pies, który nie wychodził na dwór, to był pies, który żył cały czas zamknięty, odizolowany. No i ja udałam się z tym psem na spacer i na tym spacerze na widok innych zwierząt, na widok innych ludzi pies przekierował agresję na mnie i zaczął mnie bardzo mocno dotkliwie gryźć po rękach.
Przejdźmy może do bardziej przyjemnych momentów z twojego życia. Zakochałaś się, tak? Ile miałaś lat?
szesnaście lat na obozie z ciocią. Byłam na obozie, to były warsztaty średniowieczne, śpiewaliśmy, graliśmy, zakochałam się w Niemcu, stuprocentowym Niemcu. No,
Jak długo byliście ze sobą?
cztery lata. Cztery lata Polska, Niemcy, też chodziłam do pracy, pracowałam, nie chciałam rodziców obciążać, więc zarabiałam jakby tutaj pieniądze sama na swoje wyjazdy. Byłam też w klasie maturalnej, niczego nie zawaliłam, jakby pracowałam, chodziłam do szkoły, zaliczałam wszystkie przedmioty i jeszcze spędzałam czas w Niemczech z moim.
Wspominałaś też W naszej rozmowie przed programem, że gdy zakochałaś się w swoim chłopcu w wieku szesnastu lat, wróciły demony te, które miałaś w wieku dziewięciu.
Tak, nie wiedziałam, co się zaczynało ze mną dziać, nie byłam w stanie wytrzymać sama ze sobą. Tak mi się dusiła. Nienawiść do siebie wzrastała, poczucie jakiejś winy również wzrastało, ból, ale taki psychiczny, to już nie, trzeba, nie, nie można nazwać fizycznym. No, fizyczny ból jakby nigdy nie odda tego, co ja wtedy czułam. I przyszło bardzo ostre załamania. Jakby nie wiedziałam, co się ze mną dzieje, nie byłam w stanie jakby tutaj tego ogarnąć. Wtedy były samookaleczenia dosyć intensywne, anoreksja dosyć drastyczna do czterdziestu dwóch kilo wychudzenia i ten ciągły lęk i niepokój, który jakby cały czas we mnie był. No i byłam dzieckiem jakby tutaj w liceum, więc było to zgłoszone przez innych nauczycieli, więc wylądowałam u pani psycholog szkolnej. I pani psycholog szkolna wyciągnęła ze mnie to, co latami było we mnie schowane, co praktycznie usiłował moje, mój, mój mózg za-, zamknąć i zapomnieć, czyli gwałt w wieku dziewięciu lat.
Właśnie. A w wieku siedemnastu lat trafiłaś na oddział zamknięty.
Tak. No, byliśmy u endokrynologa z moją mamą, no i wtedy właśnie byłam świeżo pocięta, więc miałam świeże tutaj rany i mama dostała jakby skierowanie od endokrynologa do psychologa i psychiatry, a na rozmowie z panią psych-, psychiatrą, pani psychiatra się zapytała, czy chcę żyć, a ja powiedziałam, mam dosyć i że nie chcę żyć, więc trafiłam do psychiatryka.
Opowiedz może, bo też wspominałaś, jak to wygląda na tym oddziale zamkniętym. Czy rzeczywiście y, otoczeni pacjenci są taką opieką, jaką podaje się w mediach, czy jest, są pozostawieni samym sobie?
Nie. Jeżeli chodzi o psychiatryk, oddział zamknięty, jeżeli mamy osoby, które są molestowane, czy są po gwałcie, nie należy ich tam w żadnym wypadku pchać. Zostałam bez opieki żadnej. Nikt ze mną nie rozmawiał przez ponad dziesięć dni. Ci, którzy się mieli nami opiekować, sanitariusze, pielęgniarze, wchodzili nam pod prysznic, kiedy żeśmy się kąpały. Otwierali ciągle notorycznie kabiny, jak żeśmy byli w wakacjach. I wyciągałam inne osoby naprawdę zaburzone z pod łóżka. Więc cały okres dziesięciu dni spędziłam rysując, malując, zamykając się w swoim własnym świecie i czekając, aż stamtąd po prostu wyjdę. To był najbardziej koszmarny okres w moim życiu.
Wspomniałaś, że zaczęłaś malować. To był ten okres, y, jeszcze nie to.
Też jakby w tym okresie malowałam i rysowałam, ale to jakby była moja gdzieś tam terapia również po. Jakby po, po, tym, po tej sytuacji również jak przed też jakby byłam dzieckiem gdzieś tam, które uciekało w tą y, drogę jakby samowyciszenia, tak bym to nazwała.
Szukałaś swojego azylu. Tym azylem była sztaluga.
Tak, sztaluga, modelina, plastelina, różne rzeczy robiłam, ale przede wszystkim chodziło o to, żeby się zamknąć w swoim własnym świecie. Wtedy mogę sobie wszystko narysować, wszystko namalować. Również jestem osobą, z której bardzo ciężko emocje takie wewnętrzne wyrzucić. Ja mogę porozmawiać na temat każdego Problemu innego, ale nie swojego. Dlatego najlepiej przedstawiam się jakby moje, moje podejście czy moje emocje w sztuce, w obrazie, gdzie mogę to zrobić dowolnie i mogę wyrazić siebie i swoje wnętrze.
Okej. Po powrocie z oddziału zamkniętego stałaś się zamknięta na świat zewnętrzny, było tak?
Tak, dostałam totalnej fobii społecznej, bałam się wychodzić do ludzi, bałam się rozmawiać z ludźmi na swój temat, bałam się w ogóle cokolwiek powiedzieć, jeżeli chodzi o moją osobę i o problem ze sobą, ponieważ bałam się z powrotem zamknięcia.
I odstawiłaś leki.
Odstawiłam leki, ponieważ byłam w klasie maturalnej, a mieliśmy dosyć spory i dosyć y, szybki jakby tutaj materiał, który po prostu trzeba było przyswoić. Na tych lekach nie byłam w stanie jakby funkcjonować, myśleć i przyswajać tej wiedzy, która cały czas jakby tutaj z dużym natężeniem przebiegała.
Opowiadałaś również, że przygarnęłaś pieska. Jak to było?
Nie do końca przygarnęłam pieska, później rodzice jakby mi kupili tego pieska i pojechaliśmy do, do hodowli, ale przed tym jak żeśmy to zrobili, to sąsiedzi wytruli tego mojego końcowego przyjaciela, z którym wtedy zaczęłam pracę w wieku dwunastu lat i na którym jakby zaczęła, jakby zinicjowałam samą jakby tutaj jakby agresję, jakby podejście agresywnego psa jakby do człowieka. Nie używając żadnej siły, żadnej przemocy, założyłam wtedy ochronne, ochronne jakby tutaj e, zabezpieczenie. Miałam na tych rękach, ten pies mnie gryzł, gryzł, gryzł te ręce, aż w końcu przestał. Tutaj jakby była pierwsza, pierwsza moja jakby taka naprawdę, jakby, jakby sama na sobie doświadczyłem, że agresję jesteśmy w stanie tylko i wyłącznie pokonać, kiedy na nią nie reagujemy.
Czy to nie była ta właśnie ten moment, w którym poczułaś swoje, swoje powołanie i znalazłaś swoją drogę życiową? Dzisiaj zajmujesz się behawiorystyką, zajmujesz się pieskami. Nie od tego się zaczęło?
Myślę, że tak, jak najbardziej ten pies był tutaj moim, moim początkiem, a właśnie po tym okropnym jakby zajściu, czyli otruciu tego mojego końcowego przyjaciela, w końcu wywalczyłam z rodzicami następnego psa. Pojechaliśmy wtedy po tego psa i pies był bardzo lękliwy, więc jakby pomogliśmy sobie razem przez te dziewięć lat. To ja walczyłam z lękiem, z tym, jakby z tym psem, pokonując również lęki sama, sama ze sobą i byłam też pierwszą osobą wtedy, która, która zaczęła mówić jasno i otwarcie, że psy przejawiają lęki, że psy przejawiają dokładnie te same stany, co my i konwencjonalne, normalne szkolenia nic nie dadzą, jak i również wtedy jeszcze behawiorystów tak nie było, bo to było ponad dziesięć lat temu, czyli jakby dopiero to się zaczęło, tam był jakiś psycholog, ale nie było jeszcze jakby tyle osób, które dzisiaj jakby są dostępne, jeżeli chodzi o fachową pomoc i mam nadzieję, że ją w końcu będą jakby tutaj fachowo naprawdę udzielać, ale jakby to była moja, mój początek jakby takiego szerszego spojrzenia na to, że zwierzęta również y, odczuwają te wszystkie emocje jak człowiek.
Wspomniałaś również, że rozstałaś się ze swoim pierwszym chłopakiem w momencie, gdy zaopiekowałaś się psem.
Tak, tak, y, tak, jakby tutaj Niemiec jak to Niemiec, w pewnym momencie próbował <laughs> Troszeczkę jakby tutaj wpłynąć na moją osobę, a że jestem osobą poturbowaną, zawsze stawiającą na siebie, a nie na kogoś innego.
Wybrałaś pieska.
Stawił mi ultimatum, pies albo ja. Powiedziałam pies i wróciłam do Polski.
Co za dziewczyna. Po drodze do dnia dzisiejszego też kończyłaś kurs ratownictwa. Jest w tobie taka chęć pomagania, mimo wszystko, że życie i ludzie wcale jak gdyby nie okazali ci tej miłości, nie okazali ci tego uczucia. Dlaczego to robisz?
Jestem osobą mega empatyczną, jakby odczuwam emocje, yy, zwłaszcza negatywne, jakby takie, takich najwięcej było w moim życiu, więc odczuwam emocje negatywne ze strony ludzi, jak i zwierząt, przez to, że je czuję. Nie, nie robię błędów w pracy z psami, czyli biorę na przykład najbardziej agresywne zwierzęta, z którymi jestem w stanie się jakby tutaj skomunikować, wiem kiedy mogę coś zrobić, kiedy nie mogę tego przeprowadzić, jakby czuję jakby na bazie emocji, jak i również czuję y, emocje negatywne, czy smutek, czy żal, czy złość jakby tutaj u, u ludzi. I przez to, że je czuję, bardzo szybko też chcę im pomóc, chcę im pokazać, że mogą z tego wyjść, chcę im pokazać rozwiązania, których mi wtedy nikt nie, niestety nie zaoferował, więc myślę, że to jest takie troszeczkę yy, dalej wiara w to jednak, że znajdę człowieka, który może będzie podobny, może będzie wiedział, czego ja szukam, bo tak naprawdę moimi jakby tutaj nauczycielami miłości były psy, a jeśli są to psy, to mówimy tutaj o miłości bezwarunkowej, której niestety nie idzie lub bardzo ciężko jest znaleźć wśród ludzi.
Leno, poskromiłaś swoje wewnętrzne demony, wyprostowałaś swoje życie, pomagasz innym, niesiesz serce na dłoni. Dziękuję Ci za udział w dzisiejszej audycji. Udowodniłaś, że można z najtrudniejszej sytuacji życiowej, mimo tylu kłód, które rzucano Ci pod nogi, powstać. Jeżeli Wam się podobało, łapka w górę, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnej audycji Zranione dusze, rozwiane marzenia.